Go ahead.
Siema, siema, jestem rajotgplay, to jest pierwszy odcinek z nowej serii Work In Progress. Troszeczkę nagrywam go z rana, więc wybaczcie mi, że jeszcze tak wygląda, trochę zaspany. Mm, ale, ale no trzeba nagrać po prostu, bo ten tydzień jest oczywiście nie streamowy, więc w tym tygodniu streamów nie będzie, dopiero będzie w sobotę. Mm, dlatego właśnie z rana nagrywam sobie odcinki dla was na ten tydzień, kiedy nie streamuję. Oczywiście zapraszam was na Twitcha, ponieważ tam wszystko robimy, całą mapę właściwie tworzymy na Twitchu, tylko i wyłącznie tam wszystko się dzieje. Więc serdecznie zapraszam, bo naprawdę wiele pomysłów od was, ode mnie, albo was, nasze właśnie mieszanych naszych pomysłów trafia na mapę, więc można powiedzieć, że to jest taka na, nasza mapa po prostu, bo ją razem tworzymy, nie? I to jest pierwszy odcinek Work In Progress, e, serii, której pokazuję wam aktualny postęp w tworzeniu mapy e, i mniej więcej podaję procenty. Ja dzisiaj dam bezpiecznie dwadzieścia procent. Myślę, że na pewno jest więcej, ale daję to bezpiecznie dwadzieścia procent, ponieważ nie wiem dokładnie, ile będzie nowych rzeczy, które muszę dodać do farminga do tej mapy później, żeby była w stu procentach kompatybilna ze standardami F S dwadzieścia dwa. Na ten moment pokażę wam po prostu tylko tyle, co zrobiliśmy w te dziesięć streamów. dziesięć albo dziewięć streamów, chyba dziesięć. Więc duży progres będzie i już zobaczycie mniej więcej tą zmianę. Zresztą widzieliście ostatnio pierwszy gameplay taki z serii Q, z serii Q and A, gdzie właśnie to był, była pokazana mapa, no tak bardzo okrojona, nie? A dzisiaj zobaczymy sobie już szczegółowo, także odcinek może być troszeczkę dłuższy, ale myślę, że warto będzie to, to sprawdzić sobie. No i słuchajcie, ponadto, ponadto taka sprawa, że będziemy wybierać też nazwę dla tej mapy, ponieważ ta, ta mapa jeszcze nazwy nie ma, dlatego bardzo wam, bym was prosił, żebyście wpadali na Twitcha, bo tam będzie na pewno głosowanie odnośnie nazwy mapy. E, mam już na razie dwóch kandydatów na nazwę, w sensie dwie nazwy. E, no i będziemy sobie tak, e, będziemy sobie tak e, wybierać, tak? Także tam wpadajcie. Jeśli ktoś ma też jakieś propozycje odnośnie nazwy mapy, to komentarze są wasze, serdecznie zapraszam. E, no i co? I napiszcie sobie tutaj e, hashtag nowa mapa i wam da walnę po prostu serducho, nie? Bo, bo myślę, że naprawdę będzie, e, będzie warto. Tak, zacznijmy sobie może mm, po kolei, bo słuchajcie, nazw, znaczy nazw, e, miejscówek jest sporo, mapa wygląda aktualnie w ten sposób. Tak się rozrosła od momentu, kiedy zaczęliśmy ją robić, e, w dziesięć streamów, także dziesięć dni e, robimy tą mapę. E, no i też w sumie ostatnio policzyliśmy sobie godzinki streamów, to jakieś osiemdziesiąt trzy i pół godziny streamów. E, to co widzicie, to jest właśnie to zrobione, nie? W osiemdziesiąt trzy i pół godziny. Także całkiem nieźle. Myślę, że tak jeszcze pół godzinki mogę spokojnie doliczyć sobie e, poza streamami gdzieś tam. Więc można powiedzieć, że osiemdziesiąt cztery godzinki, nie? Plus tam jeszcze w kolejnym odcinku pokażę wam Nowe części, w sensie tutaj żwirowni i tak dalej, bo tam też sporo doszło rzeczy, ale to już w kolejnym odcinku właśnie, bo nie chcę robić wszystkiego naraz, a i tak uważam, że yy, za dużo wam pokazuję, myślałem, czy w ogóle by tego wam nie okroić w jakiś sposób jakąś białą ścianą, yy, żeby wszystkiego wam nie pokazywać, no ale dobra, zacznijmy może od początku. Mm, po kolei z mapą, albo zacznijmy może sobie od tej strony, tutaj. Więc gospo grywalne po pierwsze, nie? Jak ono wygląda, jak się prezentuje i ile będzie gospodarek grywalnych? Dwie, to już mówiłem w Q and A, nie? Więc tak ono sobie wygląda. Oryginalny płot farmingowy bardzo dobrze się tutaj sprawdza, więc nie ma co zmieniać. Myślę, że to idealnie po prostu pasuje. Mm, oczywiście tego jeszcze płot nie programowałem, nie programowałem, niedługo to będę robił oczywiście. Tak samo nie mówcie mi, że mam dodać bramy, bo to wszystko wygląda. Bramy dodam na końcu, jak już będę miał ogarnięty ten skrypt od e, otwierania wrót, co nie? Bo zamiast dodawać te statyczne bramy, które tak się nie otwierają, e, to lepiej zrobić e, otwieraną bramę, zaprogramować i sobie po prostu ją potem kopiować i ustawiać, nie? To będzie naprawdę bardzo przyjemna praca, więc to też na Twitcha zapraszam oczywiście, nie? I tak, większość z tych budynków właściwie będzie placeable, w sensie ten garaż, ten garaż oraz ta stodoła. E, także myślę, fajnie. E, e, tylko że będzie placeable w ten sposób, że ta, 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 ta obora, e, że będzie można sprzedać i, i kupić, nie? Bo wiadomo, że pastwisko nie jest tutaj od razu za tym, tylko pastwisko jest tutaj, w tym miejscu. Tak się pastwisko prezentuje. Myślę, naprawdę bardzo fajny klimat tutaj wyszedł tego pastwiska. Jest trochę błoto, trochę tam te krówki jedzą, nie jedzą. No różnie tutaj wygląda, ale naprawdę bardzo fajnie się ono prezentuje. No to mamy też drogę, wyjazd na pole i tak dalej, nie? Mm. Dobrze, przejdźmy w takim razie do gospodarstwa, nie? Bo trochę czasu nam może zejść. Więc co? Garażyk, jakiś kibelek tutaj. No tu mam oczywiście garaż, który modelowaliśmy na streamie. Akurat pod niego wchodzi idealnie kombajn w ten sposób, że jak macie na przykład toplinera, to header idealnie się mieści między tą belką a tą belką, także idealnie po prostu sobie tutaj wjeżdżacie i parkujecie tu header, potem będziecie zamykać oczywiście wrota, w tym miejscu zamykacie wrota, header stoi z przodu, a tu idealnie się mieści kombajn, także naprawdę sporo miejsca. Tu będzie ogólnie warsztat, dorobimy jakieś jeszcze półki z narzędziami i tak dalej, więc będzie, myślę, spoko miejscóweczka, żeby coś sobie naprawić, nie? Jak coś się nie będzie mieściło, jakiś właśnie kombajn typu, to sobie podjedziecie po prostu garażem tutaj wcofacie czy coś, no bo myślę, że to i tak taki mniejszy garażyk to jest, on jest tak ogólnie duży, nie? Jakby nie było, jest dosyć spora, spora brama, więc z jakimś kombajnem sobie nie wyjdziecie, ale, ale ciągnikiem na pewno. Stodoła oczywiście, większość modeli tak naprawdę jest z Eastern, ponieważ one są dobrej jakości, tylko troszeczkę zmienię, tekst, zmienię im tekstury. Znaczy tutaj bardzo ładnie ta się cegła prezentuje, e, więc jest to to dosyć spoko.
Oczywiście domek, tutaj jakieś tam e, głupotki, jakiś nawet hamak się trafił, więc e, dosyć ciekawie, ciekawie, nie? No i wiadomo, jakieś dla dzieciaków jakieś rzeczy. E, dobra, przejdźmy dalej. Mm, na tyły, tak? No to tył to wiadomo, duży plac po prostu, który jest taki tutaj mm, manewrowy typowo. Tu będzie silos, przy którym będzie żmijka od spodu leciała i to będziemy mogli sobie napełniać normalnie e, zboże. E, także fajnie ten silos jeszcze, jeszcze trochę zmodyfikuję, e, ale myślę, że to tak wystarczy. Taki malutki silos, potem nie wiem, dwadzieścia tysięcy litrów będzie miał na e, wszystkie uprawy, mm, może trzydzieści tysięcy, żeby tam też nie przesadzać, nie? E, tu jest e, silos taki poglądowy, pobrałem go z modhuba, ogólnie jak on jest jako placeable, ale go zrobię go sobie jako tak prefab, żeby tylko wiedzieć mniej więcej, gdzie ten silos stoi. W ogóle dziwne, że w, tak samo jak w dziewiętnastce, tak samo w dwudziestej dwójce nie ma tutaj e, wnętrza opon. Dziwne to jest trochę w tych silosach, ale okej. W ogóle pierwsze wersje one chyba były białe nawet, bo tam jakiś shader brakowało czy coś. Mm, ale to mniejsza. Mm, dobra, przejdźmy dalej. Mm, dalej przejdźmy sobie do sąsiada tutaj. E, no to co, sąsiad jak sąsiad, typowy, typowy tutaj, wiecie, polski rolnik. Ma tam jakieś, jakąś oborę, ma jakąś stodołę, domek, wyjazd na, na tył i tyle, nie? Nie robię to za wiele, bo po prostu no raczej się nie opłacało. Mm, tutaj następnie e, jakieś belki, wiadomo, znane już są e, z, od dawien dawna. Ja sobie jeszcze zmienię na te belki farmingowe, e, te aktualne, żeby troszeczkę to lepiej wyglądało. Chyba zostawić, chyba że wam te zostawić, co dajcie znać. E, dalej, kolejny sąsiedzik, oczywiście tutaj jakoś ma, e, nie wiem, ala tartaczek taki mikro. Ja się tak gdzieś sobie drewno trzyma. Stodoła, dom, e, tyle. Chyba z sąsiadami się to za bardzo nie będę wywozić, bo to zbytnio nie ma sensu. No, wygląda tak wygląda, nie? E, tutaj też e, słup ogólnie lecą lampy. Dostałem je od Saruta. E, ponoć są wydane, nie? Znaczy, są wydane, więc, więc, do, więc dobrze. <laughs> E, Okej, e, poletko tutaj jest, e, do końca tam sobie leci. Tam jeszcze będą łąki, zaraz wam pokażę plany na przyszłość. Mm, trochę to speedrunuję, ponieważ czasu jest mało, a chcę wszystko streścić w miarę, nie? Także yy, dobra, kolejny domek, również z Eastern, tylko że yy, po delikatnym re re reteksturowaniu wyszedł naprawdę fajnie, nawet w miarę polsko, kto by pomyślał. Yy, no i to wygląda w ten sposób yy, podwórko, prawda? Całkiem myślę się spoko prezentuje. Yy, o, sarenka. Yy, kolejny sąsiedzik, tutaj garaż, jakaś szopa, stodoła, dom. No i wiadomo, jakieś ławki takie, tego typu detale są dodawane. Mapa już jest też na bieżąco optymalizowana, więc nie będzie problemu. No i tu właśnie start, gdzie zaczynaliśmy, czyli mm, właśnie przystanek. E, spoko. Poletko kolejne, zaraz do pól przejdziemy ogólnie. Najpierw chcę wam pokazać zabudowę, potem dopiero całą resztę. E, dobra, kolejny sąsiad oczywiście tutaj ma jakieś tam sobie uprawy, jakieś sałaty i, i pomidorki. E, I co tu jeszcze? O, tu właśnie mi się e, e, <laughs> zgliczał ten, e, ten, ten, ten stolik. Ogólnie on tutaj powinien być na, na W tym miejscu, gdzie jest aktualnie, e, aktualnie są szachy, <laughs> więc to trzeba będzie poprawić, e, ale to wiadomo. No i co? Stodoła, garaże, szopa jakaś, też tu widać tartaki, e, jakieś takie mikro, więc spoko. No i tu mamy w ten sposób właśnie wyjazd z terenu zabudowanego, wiadomo, tu już się wioska jakby kończy, zaraz wam jeszcze pokażę kościółek z drugiej strony, ale najpierw przejdźmy do kolejnej gospodarki, nie? Więc wyjazd oczywiście, ten droga sobie leci, e, pole zaraz też wam pokażę, więc spokojnie. No i tu zaczyna taki mikro teren zabudowany, ponieważ mamy tylko jednego sąsiada, który też właściwie ma tam jakieś gospo malutkie i tak ono się właśnie prezentuje. W ogóle całkiem spoko pomysł wyszedł tam, to jest tą drogą. Mamy tędy takie, wiecie, takie zakrzyczenia, w ogóle jakieś cegły i tak dalej, widać taką ścianę fajną. No i tam pod górkę, a tam mamy wyjazd takie mikro podwóreczko, e, właściwie wjazd do e, obory, nie? Więc spoko. No i tu wyjazd oczywiście na górę drogą i tędy tam gdzieś sobie leci to wszystko dalej, nie? To też wam za chwilę e, pokażę te pola. E, dobra, no i tu mamy właśnie tak jak <laughs> śmiesznie określiliście e, w, na streamach właśnie na Twitchu, że to jest taki spawn żuli. <laughs> Spawn meneli po prostu, więc y, mamy tutaj sklep od Jelenia, Andrzej Jeleń, społeczno-przemysłowy sklep, więc dzięki serdecznie za wymodelowanie tego sklepu. Ja trochę oczywiście też tu porobim detale, typu właśnie jakieś takie y, wózeczki, y, na jakieś beczki, worki, y, powiedzmy to jest chyba z wodą nawet, więc chyba tak, chyba to jest beczki z wodą. No to wiadomo, jak sklep, to jakieś dzieciaki przejechały sobie rowerami na lody albo coś tego typu. No i tu też mamy takie jakby mm, przy sklepie od razu miejsce do posiedzenia. Wiecie, jak ktoś sobie kupuje po prostu jakieś tam e, piwko, chipsiki i sobie idzie, siada tutaj i siada. Mm, e, nie wiem, menele grają w szachy, tu na przykład jest jakaś latarnia taka, wiecie, te, tego typu rzeczy. No wychodek, wiadomo, bo to co na wsi można robić? Albo pracować w polu, albo chillować sobie, nie? Więc jak ktoś nie ma co robić, nie, nie ma co robić, no to na przykład w niedzielę sklep jest otwarty, bo jest handlowa i sobie przychodzą tutaj ee, spędzić miło po prostu niedzielę. Eee, też tu mamy taki plac z tyłu, zajazd ogólnie e, w tym miejscu. E, no i tu będą przyjmowane dostawy, tak? E, właściwie będą odbierane dostawy od was, e, ponieważ e, ten sklep będzie równocześnie piekarnią. Może on nie wygląda na piekarnię, ale to będzie właśnie taka, to jest taki mikrosklepik, e, gdzie po prostu e, jest sobie sklep, wiadomo, e, no i na przykład e, mają jakiś tam piec, po prostu pieką sobie bułki i chleb. I tylko tyle. Nie ma tam jakichś ciast i tak dalej. Znaczy ciasta będziecie mogli tutaj normalnie odbierać, ale to jest taka e, właśnie malutka piekarnia. Być może w kolejnej wersji mapy dojdzie duża piekarnia, nie? Więc tu będziemy oddawać sobie palety z mąką, a tu będziemy odbierać palety z chlebem. E, całkiem spoko to się prezentuje ogólnie, bardzo fajny klimatyczny sklepik wyszedł, e, więc nieźle. E, dalej, tutaj idąc Masa osób właśnie <laughs> chciała jakieś rowy, więc porobiłem takie fajne rowy tutaj, które nam oddzielały pola w ciekawy sposób. Ponadto właśnie mamy tutaj takie, e, takie, takie barierki. Ogólnie ja sobie jeszcze ten, e, oto wszystko, to na przykład, e, ten, ten, e, ten tunel zamienię, więc on nie, tak nie będzie wyglądał. No i tu mam po prostu jakieś takie rowy melioracyjne, nie? Wiadomo, to już teren już w, w dół, więc gdzieś tam sobie można ten, to wszystko też będzie leciało, gdzieś tam łączyło się z tamtą, e, z tamtą rzeczką, która też jest do wymodelowania, tak by nie było, terenem. No i tu mamy takie fajne poletko, nie? Taką, taką elkę, bardzo fajne. Trochę w krzakach tutaj, jak widzicie, nie patrzcie na te słupy, bo to dopiero poglądowe. No i sobie tutaj leci przez ten mostek ee, i sobie wpada do tego, e, do tego tutaj strumyka i do tego jeziora, tak? W ogóle jezioro. Bardzo naprawdę fajnie wyszło naturalnie. Mam wrażenie, że to jest chyba jedno z lepszych jezior, jakie zrobiłem. E, na pewno też dużo pomagają te foliage nowe w Farmingu dwadzieścia dwa, e, nie to co w dziewiętnastce. E, no ponadto właśnie widać, e, jak to się prezentuje, tak? Takie trochę zakrzaczone stare jezioro z mułem, więc całkiem nieźle. Idąc dalej, jakaś kapliczka z krzyżem, to ogólnie też są dwa, dwa znicze, tak jakby takie dwie, dwa, dwie lampy, takie dwa lampiony. Tam mamy wyjazd pod górę oczywiście do lasu, do którego zaraz przejdziemy. No i tu mamy taki e, rozjazd z dwóch stron, e, taką drogę żwirową. Pomyślałem, że zrobimy sobie w ten sposób, ponieważ e, tam jest gospo e, na duże maszyny. Więc jak ktoś będzie na przykład jechał jakąś dużą przyczepą albo jakąś ciężarówką, bo coś będą odbierać zboże albo buraki, no to żeby się złamać na pewno, to zrobimy w ten sposób. A że jak jedziemy w tą stronę, to się na pewno zmieścimy ze sprzętem, a jak jedziemy w tamtą, no to wiadomo, tędy się wyjeżdża, nie? Więc myślę, że to bardzo wam pomoże przy manewrowaniu z gospodarki dużym sprzętem, a też doda to fajnego klimatu, bo coś nowego, nie? No i tu mam właśnie taki, tu mam takie duże pole ogólnie. Wiadomo, to jeszcze pole będą malowane, nie? Więc takie duże pole, tako, takie duże pole jest za takim ścianą taką drzew, takim murem drzew właściwie, płotem drzew, nie wiem jak to nazwać, no wiecie, taką po prostu aleją drzew. O, ale ja myślę, że będzie spoko. No i tędy sobie jedziemy. Oczywiście jakieś kamyki i tak dalej. No i wjeżdżamy na taki teren trochę bardziej żwirowy. Tu jeszcze będzie ogólnie sąsiad, jak widzicie, wymalowany już, tu będzie jeszcze poletko. No a tak się prezentuje gospodarka na duże maszyny. E, więc tak, zaczniemy oczywiście od e, tego, jak to wygląda. No to mamy wjazd, garaż. Ogólnie ten garaż był w farmingu chyba piętnaście nawet już, e, tylko my żeśmy sobie go poprawili, zrobiliśmy trochę nowy model, e, poprawiliśmy wszystkie te belki tutaj, e, krokwie, e, czy krokwie chyba nie, to jest niedobre po powiedzenie, bo to jest metalowe, no ale poprawiliśmy sobie trochę tej, tej tekstury, zrobiliśmy nowe tekstury cegieł, e, na nowo go ogólnie oteksturowaliśmy, no i zrobiliśmy z niego po prostu taki e, remaster starego budynku, żeby wyglądał bardziej e, next genowo, nie? <laughs> Można tak powiedzieć. Mm, ale no mniejsza.
Mamy tutaj takie zabrudzenia na dachu, ogólnie takie wszędzie są porobione, więc całkiem spoko. To jest ten budynek z Lubelskiej. Ktoś kojarzy go z pozowcami, to pewnie go zna, tylko że żeśmy sobie tutaj wycięli po prostu wjazdy dwa z tyłu. Mamy tutaj oczywiście Polish Bluszcz, jakieś szyby są porobione i tak dalej. No i jest, tu będą oczywiście bramy, nie? Więc bardzo fajnie to wszystko sobie tutaj, wszystko sobie tutaj przebiega. Tu będzie pewnie można coś wysypać albo coś postawić, na przykład jakieś graty, wiadomo, nie? No garaż ogólnie duży. No i to mamy oborę. Oborę, którąśmy modelowali na streamku, właściwie to jest chlewnia, e, która się prezentuje w ten sposób. O tak, nawet teraz zrobimy takie jakby projekty, taki easter egg'ek malutki, albo wam pokażę w sumie, bo to ciekawostka. E, Więc warto sobie to poczytać, bo myślę, że to też ciekawe. E, Tu będzie takie jakby szambo, na razie zrobimy to w ten sposób, może to się trochę zmieni. E, Jakaś wiatka, wiadomo, tutaj, tutaj druga wiatka, no i tu wiadomo ogródek, nie? Ogródek też domek z, Lube, z Lubelskiej, z Eastern wzięty, ale wyszło bardzo, bardzo fajnie. No i cieszę się, że też ten chodnik udało nam się zrobić tak, jak powinien być, czyli z takimi fajnymi paskami, bo troszkę z nim się męczyłem, ale udało się jakoś to podrutować i wyszło całkiem e, nieźle, więc e, fajnie sobie tutaj wygląda. Przejdźmy na tył, no i to wiadomo, tu jeszcze będzie płyta na obornik dodana, na razie jest to ten sposób zrobiony tak po prostu poglądowo, żebyście wiedzieli co i jak. E, jakieś wentylatory, wiadomo, e, kolejna wiata, no to będą silosy, nie patrzę na takie te białe rzeczy, bo to po prostu są silosy postawione bezpośrednio <clears throat> jako placeable, e, obiekty tylko w grze, e, czy w, w edytorze, a w grze już będą normalnie placeable do sprzedania, więc e, o to się nie martwcie. Kibelek, siatka, wiadomo, tego typu rzeczy. Mm, dobra, przejdźmy sobie dalej i jadąc tędy właśnie to też, też taka trochę aleja drzew. Mm, tu mamy też drugi przejazd ogólnie, wjazd do tego, więc spoko. E, jadąc tą drogą, naprawdę spotka- napotkamy bardzo fajną rzecz, którą rozkminiliśmy na Twitchu i bardzo się cieszę, że też wzięliście tym udział, ponieważ to mamy to właśnie rzeczkę, która tam e, prowadzi sobie do tamtego miejsca. Ona też stąd będzie leciała tutaj, to jest to będzie takie wielkie jezioro, e, które po prostu będzie, może jest jakby na górze ono e, i na razie nie wygląda jakoś specjalnie dobrze, ale to będzie po prostu jeszcze wybrzuszone, zrobione z tego fajne jezioro, e, tak troszkę, mm, troszeczkę bardziej ciekawe. <laughs> Jak to mówi Jaruś, to będzie skup słomy, no i, ale to mniejsza. Jak ta rzeka sobie tutaj leci, wiadomo, to sobie też wpada e, przez drogę, no i przez drogę zrobiliśmy taki oto most, może nie most, ale raczej taki e, w miarę utwardzony z jakiejś kłody e, przejazd i naprawdę wyszło to mega, mega e, klimatycznie i naprawdę e, jeszcze nie widziałem, żeby coś takiego gdzieś tam w F S ie e, powstawało, więc naprawdę zrobiliśmy kawał dobrej roboty i mikrosmaczk, a jakże piękny, prawda? Po prostu jest taki klimacik, że e, no włos na głowie staje. Mm, dalej. Może to się dużo chwalę, oczywiście wiem, ale po prostu podjarałem tą mapą i uwierzcie mi, że lepiej być podjaranym i mieć chęć do robienia tej mapy, niż robić ją na siłę, nie? <laughs> E, więc dobra. O, tak wiecie, kolejny sąsiad będzie, tak sobie oznaczałem właśnie takie place. E, no i tu będzie poletko, które się sobie będzie dalej leciało, nie? Bardzo... Mm, myślę, że sąsiedzi dodają naprawdę dużo klimatu, nie?
E, dobrze, lećmy dalej. Może tam polecimy na koniec. E, polećmy w tą stronę teraz. Polecimy sobie w tą stronę. No i to oczywiście co? Jakaś taka duża skarpa ogólnie wyszła, nie wiem czy widzicie, jakaś ambona. E, duża skarpa, tu oczywiście poletka sobie lecą. I w tym miejscu mamy taki zagajnik, e, bo tu jest jakby część górna tej mapy, a tu jest jakby taka część dolna, nie? Więc wszystko tak sobie oddzieliliśmy. O proszę, tak wygląda teren nawet, nie? <clears throat> Tak to tutaj wygląda. No i to mamy tą drogę, która łączy się z naszym e, gospem malutkim. O proszę bardzo. No i tu też mamy wyjazd w tą stronę. Zaraz pokażę kościół, bo kościół wyszedł naprawdę mega, mega klimatycznie, nie? Albo nie, kościół wam pokażę i całą tą resztę na kolejnym odcinku, dobra? Bo myślę, że tam będzie mały odcinek akurat z tego, więc wam pokażę kościół i całą resztę tam. Eee, tak, tak zrobimy. Więc wyczekujcie kolejnego odcinka już za parę dni. Eee, dobra, no i co? Tu mamy oczywiście przejazd, nie patrzę to bawełnę, po prostu no... Z pola są jakie są, nie, nie, nie wymyślam uprawy, na nich same się robią, nie? Mamy tutaj też przejazd mm, bezpośrednio w to miejsce. Tu właśnie będzie e, sąsiad, czyli właśnie ten od kościółka, ten e, kościelny. Tu będzie żwirownia, tu będzie droga asfaltowa i tu będzie tartak. No i też myślę nad tym, żeby tu na przykład zrobić mm, jakieś takie wiatraki na przykład, nie? Bo też to będzie ogólnie las i zakończenie mapę po prostu, nie? Aktualne na razie. E, więc tu mam taki przejazd, oczywiście sobie tędy e, wszystko leci. I tutaj będzie znowu jakaś, jakaś droga, myślę, żwirowa bardziej. I to będzie skup pierwszy, jak widzicie, nie? Więc to będzie skup pierwszy, e, z którego będziemy mogli sobie troszkę podjechać i wysypać na tory, bo to będzie nitka e, z... Tu jest nitka z pociągiem, które będę, będzie nam sprzedawał plony, nie? Także spoko. No i to mamy wjazd do lasu. Las wygląda sobie ogólnie w ten sposób, jest taki duży. No taki myślę większy trochę las, żeby nadać klimatu polom, a przy okazji mieć gdzieś też gdzie sprzedawać, e, czy co robić z drewnem, nie? Gdzieś to jakieś tutaj. Więc e, tak wygląda las. Myślę, że w fajnym klimacie został stworzony. Mm, ponadto e, tutaj dzięki chłopakom e, z streamów udało się zrobić taki fajny nasyp, taka, taką góreczkę. E, no i ta droga wzdłuż tych torów jest właśnie wymysłem waszym, więc ja bym tego tutaj nie robił, ale wy chcieliście bardzo, więc e, wyszło mega super. Tu będzie też oczywiście drugi las, żeby tędy przez ten las był taki, taka pusta droga, taki tunel wycięty po prostu przez te tory i to będzie las z drugiej strony jako takie zakończenie mapy. Oczywiście potem dalej mapa się będzie tutaj rozciągała w kolejnych wersjach, także będzie ciekawie. E, dobra, przejazd e, drogą do lasu, jakiś stary garbus porzucony, wiadomo. E, coś tutaj mamy jeszcze, jakieś deski, tego typu rzeczy. Ogólnie las wyposażony naprawdę takie rzeczy jak e, gałązki leżące na, na ziemi, kupa liści, jakieś takie mm, kłody drewna leżące, bo tam gdzieś pospadało sobie z jakichś drzew albo coś, nie? E, jakieś grzyby, tu mamy jakieś e, liście leżące, gdzie te grzyby są? Pokażcie mi grzyby, jakieś muchomorki znajdę chociaż tutaj.
Mówicie, że ich za dużo, a proszę bardzo, jakieś paprotki sobie rosną. Ty, nie ma, nie mam muchomorów. O, są muchomorki, dobra. To są muchomory zwykłe, to są jakieś takie e, inne grzyby, więc ciekawie to wygląda. E, no i co? Tu jakiś też bajurko, chcieliście taki, taką rzeczkę, taka rzeczka, taki stawik malutki w lesie, więc spoko, akurat jakieś dziki się, e, powiedz, dziki sarny się tutaj mogą napić albo umyć ewentualnie, albo jedno i drugie, tylko dobrej kolejności. No i tu mamy jakiś po prostu przejazd mm, w taki, tak, taką polankę jakby, e, tu są kłody drewna gotowe powiedzmy, ale one nie są do zabrania, tylko po prostu sobie stoją. A właściwie leżą. No i tu można wycinać. Oczywiście postaram się ten las pociąć na jakieś ładne farmlandy, żebyście też mieli, e, no i tu mam wyjazd, nie? I żebyście też mieli jakoś ładnie ten las tak ogarnięty. Raczej zrobię to wzdłuż tych dróg, które tutaj stworzyłem, e, więc e, tak myślę, to będzie wyglądało raczej. Mm, no i co? Całkiem spoko, no się udało uzyskać tutaj klimacik e, w tym lesie. Myślę, że e, las jest naprawdę ciekawy. O, tu mam też w ogóle taki fajny wąwóz, taki przesmyk. E, chcieliście wąwóz, no więc jakiś tam wąwóz wam zrobiłem. E, no i to mamy wyjazd z tej strony e, na pola. No i tu jest oczywiście dalej e, robiona droga. W ogóle te drogi farmingowe teraz tak cudownie wyglądają. O wiele, wiele lepiej niż w Farmingu dziewiętnaście, nie? Naprawdę trochę się postarali z tymi dodatkowymi malowaniami i, i te foliage robią robotę, nie? Czyli foliage, czyli ja tak mówię na oczywiście wszystkie rzeczy, które się maluje, nie? E, typu właśnie trawa, krzaki, kwiatki i tak dalej. No i tak to wygląda. Taki zagajniczek delikatny mamy, widzicie. No i to też pole ciekawie wyszło, bo też jest takie ono trochę na takim zakręcie jakby z takich drzew, nie? E, też taki zagajnik. No dosyć ciekawie, dosyć ciekawie. No i co? Ogólnie tak, e, wielkość pól jaka będzie? Myślę, że to będą raczej małe, średnie i duże pola, o dziwo, bo naprawdę sporo takich pól się tutaj może pojawić. Na przykład to pole, to pole jest akurat średnie, to pole średnie, to pole jest małe, to pole średnie, średnie, to jest akurat też średnie. To pole jest takie akurat, no teoretycznie jest średnie, ale tak naprawdę na tym mapie będzie duże. Ale jeśli tutaj powstaną, ogólnie tutaj będzie kraina wielkich pól tak naprawdę w tym miejscu. Cały ten teren to będzie ogromne pola po prostu. I tam gdzieś w przyszłości może jakiś się właśnie walnie P G R, tak jak prosiliście. Tak wymodelujemy sobie od początku P G R na jakimś takich prawdziwym, po prostu odwzorujemy jakieś gospodarstwo z reala i tam gdzieś się walnie i tu będą takie pola właśnie pod ten P G R, takie trochę większe, żebyście mogli pograć sobie, nie? Ale to wiadomo w kolejnych wersjach. No i co? Tu jeszcze wam pokażę to miejsce, więc jakiś zagajniczek powstał, jakaś taka droga. No i tu wymyśliłem takie coś, że tu jest jakby takie błoto. Wygląda trochę tak napis, to może trochę poprawię, bo to żadnego napisu nie ma, ale właśnie minia, minia jest napisane, <laughs> ale to nic nie znaczy, po prostu takie, Yy, wiecie, po prostu błoto sobie leci, nie? Ja tu możecie normalnie to pole ogarniać sobie. No i tu mam taki zjazd w dół przez ten, e, tak jakby mikrotunel, nie? No i tu się nam pole łączy e, z tym asfaltem. Tam dalej wam pokażę kolejną część mapy już w kolejnym odcinku, nie? No i tu mamy przejazd e, tędy drogą oczywiście na e, sklep, tak? Tutaj. Dobra, ludziska, słuchajcie, to było na tyle. Ja mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał, spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, bo trochę mnie na tych YouTubach nie było, ale jestem ciągle na Twitchu, o tym też pamiętajcie, zapraszam wam serdecznie, zostawcie followka. I osoby, które zostały do końca, to słuchajcie, wszyscy subskrybenci z Twitcha, czyli osoby, które mają wykupioną subskrypcję, będą brały udział w giveawayu na farminga, dosłownie za parę dni, więc jak tylko się odpalę z farmingiem, to będą, mm, dwa, będą dwa giveawaye na farminga, więc jeżeli ktoś kupi suba po prostu, to będzie miał okazję wziąć udział w konkursie, prawda? Także jak chcecie wygrać F S za Friko, właściwie no za Friko, bo tam sub kosztuje dwadzieścia złotych, to można wygrać właśnie F S-a. Także tam też będę ogłaszał wszystko jeszcze na później, nie? Dobra, kończę tego, ten odcinek, chciałem powiedzieć tego streama. <clears throat> Wybaczcie. Dobra, więc kończymy odcinek. Eee, Jak mówię, hashtag nowa mapa i widzimy się w kolejnych odcinkach z Work in Progressu. No i na serii Kariera, bo też będzie. Także do kolejnych, trzymajcie się. No i cześć, pozdro.